Dzień dobry, tutaj Justyna i tak się cieszę, że po raz kolejny będziemy pracować nad naszym połączeniem z duszą, że rozpoczniemy wspólnie dzień od tego treningu duchowego, od tej praktyki, że dajemy sobie taką przestrzeń, taki czas. I jak już widzisz, wszystko jest kwestią nawyku i ty teraz zyskujesz taki nawyk, że rozpoczynasz dzień i dajesz sobie samej przestrzeń, że jesteś dla siebie, pytasz siebie, że znajdujesz czas, żeby połączyć się, zrównoważyć twoją energię, żeby nie tylko reagować na to, co dzieje się w świecie, ale także zastanowić się, co chcesz świadomie stworzyć. Cześć wszystkim. Cześć Koni, cześć Dorota, Wiola, Aga, Asia. Super, że jesteście. Dzień dobry. Cieszę się, że wstajecie. Ta przestrzeń na żywo jest dla mnie też bardzo cenna. I tak jak powiedziałam, ta przestrzeń jest dla nas, żebyśmy zaczęli świadomie tworzyć, żebyśmy stawiali się do tego duchowego treningu i dawali sobie na to przestrzeń. Więc ja się bardzo cieszę i zawsze ten poranek napełnia mnie taką radością, takim entuzjazmem, bo chyba największym zwycięstwem jest ta, to poranne zwycięstwo em, bitwy o łóżko, żeby rozpocząć dzień, wstać e, i uśmiechnąć się do siebie i zacząć przeżywać to życie świadomie, a nie tylko w trybie reagowania. Teraz ty dajesz sobie przestrzeń, żeby połączyć się ze sobą. Dzisiaj zrobimy też wizualizację, a nie tylko reagować na to, co dzieje się wokół nas. Super. To, moi kochani, nie zwlekając, przejdźmy teraz do naszej porannej praktyki. I tak jak zwykle, pozwól sobie znaleźć dla siebie komfort w tu i teraz. Jeśli siedzisz, to swobodnie się oprzyj, żeby twoje plecy mogły się zrelaksować, twoje barki. A jeśli leżysz jeszcze w łóżku, to także wyciągnij się, zrelaksuj, znajdź dla siebie komfortową pozycję, aby twoje ręce i twoje nogi mogły swobodnie odpoczywać.
I zacznij spokojnie oddychać. Wziąć głęboki wdech i wydech. I pozwól, żeby Twoje powieki się zamknęły. Także ze spokojem. Magia w tu i teraz. To jest ta przestrzeń, gdy skupiasz się na tym, co jest dla Ciebie pozytywne, dobre, pełne postępów, co Cię cieszy. I mocą intencji zaproś teraz do swojego ciała stan wdzięczności. Jak to jest, gdy czujesz w swoim ciele wdzięczność? Jakie to jest uczucie? I kontynuuj. I teraz przywołaj Twoje głębokie pragnienie. To, o czym tak bardzo marzysz w głębi serca. To, nad czym pracujesz. To, co chcesz zmanifestować. Tę kwestię w Twoim życiu, którą chcesz uzdrowić. Nabierz klarowności, co to za pragnienie. I w tym momencie, tu i teraz, z wdzięcznością załóż i przyjmij, że już jesteś tą osobą. I okaż wdzięczność za to, co już jest Twoje, co już się zmanifestowało. Ja Ci teraz w tym pomogę. Niech te słowa teraz Cię poprowadzą. Czuję taką wdzięczność za to, że to, czego tak bardzo pragnęłam, teraz jest już dla mnie, jest już moją rzeczywistością.
Czuję taką wdzięczność dla Boga, do wszechświata i do siebie samej, że wytrwałam, że zapracowałam na to, że nie straciłam wiary, że wierzyłam do końca w to pozytywne rozwiązanie. Czuję taką wdzięczność i radość teraz, gdy tak wspaniale zarabiam. Teraz, gdy pieniądze płyną z taką swobodą i łatwością, z tak wielu źródeł, w tak regularny sposób. Czuję tą obfitość, to błogosławieństwo, bo moje relacje i moja rodzina tak bardzo mnie wspiera. Czuję taką wdzięczność, że tak doskonale się czuję. Mam zdrowe ciało, zdrową psychikę, jestem stabilna emocjonalnie. Ja tu i teraz czuję taką wdzięczność za to, że żyję i służę tak, jak mnie do tego powołano, że moja praca wnosi tak wspaniały i cudowny wkład w życie innych, a ja pracuję z wielką pasją, radością i spełnieniem. Czuję taką wdzięczność za czas, który jest mi dany, że mogę odpocząć, że moje życie to nie jest niekończąca się praca, ale za to, że mam przestrzeń na zabawę, na najbliższych i na bycie dla innych. I doskonale znam różnicę pomiędzy tymi kategoriami. Czuję taką wdzięczność do Boga i do Wszechświata, że to pragnienie, które kiedyś wydawało mi się takie wielkie, nierealne, oddalone, teraz jest moją rzeczywistością, a ja stałam się osobą, która żyje na miarę tego pragnienia. Tu i teraz.
I tak głęboko to czuję, tak głęboko czuję wdzięczność, że zostałam tak bardzo pobłogosławiona, że otrzymałam tak wiele wsparcia emocjonalnego, duchowego, finansowego, aby to pragnienie mogło się spełnić. I poczuj wszystko to, co czujesz, gdy to pragnienie już jest przy tobie, już jest twoje. Co jest esencją tego pragnienia? Spokój, entuzjazm, nieograniczone możliwości, pasja, błogość. Następnie zwróć uwagę na swoje ciało. Jesteś tu i teraz, właśnie w tym ciele. Jak się dzisiaj czuje twoje ciało? Czego dzisiaj potrzebuje od ciebie twoje ciało? I zeskanuj je teraz od góry do dołu, aż po czubki palców, niczym rezonans. I zauważ, czy są w nim jakieś napięcia, emocje. I tylko zyskaj świadomość swojego ciała. Czego dzisiaj potrzebuje od ciebie twoje ciało? Może pragnie wyjść na spacer.
Może innego pożywienia, może innej postury i pozycji podczas pracy, a może pragnie innej wibracji, radości, frajdy, może tańca, może masażu. Cokolwiek to jest, zwróć na to uwagę. Czego pragnie Twoje ciało? Czego potrzebuje? O co Cię prosi? Może prosi Cię, żeby odsunąć jakiś nawyk? Zauważ to. Następnie pozwól sobie zrelaksować się jeszcze bardziej, jeszcze pełniej. I w tym momencie pozwól sobie uwolnić te napięcia, które nagromadziły się może podczas snu, może podczas zasypiania. I wyobraź sobie, że to, co ciężkie, te ciężkie emocje, myśli, te stany, które ciążą w Twoim umyśle, pakujesz do walizki z czułością, z troską. Dziękujesz, że chciały Cię chronić, ale spakuj je do walizki. Tam, dokąd się wybierasz, te myśli, te stany zupełnie się nie przydadzą. I spakuj je do walizki. To, co ciężkie, te myśli, które cię ograniczały. Spakuj je, zamknij walizkę i zostaw za sobą. I idziesz naprzód, idziesz dalej, idziesz po więcej.
Uwalniasz się od tego. A teraz w tej części zaproś do tego doświadczenia Twoją duszę, tą siłę, która Cię prowadzi, która Cię kocha, która zawsze Cię wspiera, która zawsze jest przyjazna. Moja duszo, zapraszam Cię do tego doświadczenia. I połóż rękę na sercu i powiedz trzy razy wewnętrznie słowo kocham, przepełniając swoje serce tą energią, wibracją miłości. Kocham, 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 kocham. Poczuj to, jak przez Twoje ciało fizyczne, emocjonalne i duchowe przepływa miłość. Stajesz się promienna, radosna, połączona. Moja duszo, przychodzę dzisiaj do Ciebie, bo potrzebuję wsparcia, potrzebuję zasilenia, bo szukam odpowiedzi, bo chcę zobaczyć i poczuć, co jest dla mnie teraz możliwe. Proszę, pokaż mi, kim powinnam się stać, jak działać, co mówić, aby doświadczyć tego, czego pragnę.
Kim jest ta wersja mnie, która tego dokonuje? I w tym momencie zupełnie się na to otwieram, w zaufaniu, swobodnie. Proszę, pokaż mi, kim jest ta wersja mnie, kim powinnam się stać, aby być osobą, która z gracją, z przyjemnością, z radością otrzymuje to pragnienie. I pozwól teraz zobaczyć ten, zobaczyć obraz, w którym otrzymujesz to pragnienie, w którym realizujesz ten cel. Dusza ci go podpowie. Obraz, symbol. Kim jest ta wersja ciebie? Zwizualizuj to. Zobacz siebie w pełni szczęścia, w pełni twojego potencjału. Jak cieszysz się tym pragnieniem, jak je osiągasz, jak się wtedy czujesz, jak się wtedy nosisz, wyglądasz, jaką pewność siebie demonstrujesz, jak podchodzisz wtedy do swojej rodziny, bliskich, jakie słowa płyną z twoich ust, za co podziwiają cię inni, gdy otrzymujesz pełnię tej manifestacji, tego pragnienia. W tej wersji ciebie, co myślisz o sobie? Jakie masz przekonania na swój temat? Zobacz tę wersję ciebie.
To jest prawda o tobie. Tak działasz. Taką osobą jesteś, gdy masz dostęp do nieograniczonego potencjału i masz połączenie z duszą. To jest prawda o tobie. I pozwól, żeby ta wizja, ten obraz, te wglądy prowadziły cię, przeniknęły twoje wnętrze, twój umysł, twoją mentalność. Dzisiaj tworzysz siebie na nowo. I gdy wstaniesz z tej wizualizacji, zacznij być tą osobą, wcielać ją, działać jak ona, myśleć jak ona, bo to jest prawda o tobie. Weź razem ze mną jeszcze głęboki wdech i wydech. Oddech, który cię uziemia, który cię osadza, który napełnia cię pewnością siebie. Uśmiechnij się, uśmiechnij się do swoich marzeń i możesz swobodnie otworzyć oczy. Daj sobie czas, bez pośpiechu. I na koniec chcę przekazać Ci tę ważną kwestię. Dzisiaj bądź panią, panem swoich słów. Każde słowo jest niczym zaklęcie, niczym dekret, niczym afirmacja. Niektórzy z nas mają takie trzy nawyki do pokonania, których ta część nas, która już żyje pragnieniami, nie praktykuje. Dzisiaj proszę, uwolnij się od nawyku narzekania, krytykowania i usprawiedliwiania. To są trzy nawyki, które nas okradają.
To głos naszego ego, które chce być ofiarą i chce się oddzielać. Dzisiaj zwróć uwagę, żeby uwolnić się od potrzeby narzekania. Jeśli zdasz sobie sprawę, o, znów zaczynam narzekać, znów zaczynam marudzić, znów jestem markotna, to znów wróć do tego, co zrobiliśmy dzisiaj. Dziękuję, dziękuję za mój sukces, dziękuję za to błogosławieństwo, dziękuję, że tak wiele mi jest dane. Wracaj do wizji powodzenia i sukcesu. I gdy jakaś część ciebie znów ch- będzie chciała być markotna, wracaj do wdzięczności, wracaj do wdzięczności. Dziękuję, że to już jest dla mnie. Dziękuję za moje powodzenie. Dziękuję za mój sukces. Dziękuję za to błogosławieństwo. Więc uwalniam się od nawyku narzekania, bycia marudną, od nawyku krytykowania, od nawyku usprawiedliwiania. Ego chce się bronić i nie potrzebujemy tego. Zamiast tego będę wdzięczna, moje słowa będą pełne miłości, będę mówić językiem miłości i będę błogosławić sobie i innym. To jest zadanie na dzisiaj dla nas. Uwolnić narzekanie, krytykanstwo i usprawiedliwianie. Od tej pory będę mówić językiem miłości do mamy, do męża, do bliskich i będę mieć tą higienę, higienę mentalną. Nasze ego chce usprawiedliwiać, bo chce się oddzielić. Ja jestem niewinna, ty jesteś winny, tak? Zrzuca odpowiedzialność. Zamiast tego możesz powiedzieć: słyszę to, co mówisz do mnie. Widzisz to z tej perspektywy. Okej, dziękuję. Widzę, że ty to odbierasz w ten sposób. Zastanowię się nad tym. I nie muszę usprawiedliwiać, nie muszę krytykować. Krytykujemy, bo ego chce poczuć się albo um, chce poczuć się lepsze i nie chce poczuć się gorsze. Natomiast pamiętaj, nie ma lepszych i gorszych. W każdym z nas jest ta sama esencja. Jesteśmy z jednego źródła i ono wyraża się może inaczej fizycznie, ale duchowo wszyscy jesteśmy równi. Wszyscy.
Kochać to znaczy rozpoznać siebie w innym człowieku. Dziś będę mówić językiem miłości. Pięknego dnia dla Ciebie. Dziękuję za Twoją obecność. Pozdrawiam.